Jest white. Tu, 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 tu. Zobaczymy, jak się szybko czat połączy. Mhm. O, dobra, połączył się czat, znaczy już jest. Transmisja. No to mi się podoba. Wszystko ładnie widać. Teraz tylko dwie rzeczy ustawić, to mi się podoba. Nie ma tyle klikania, miniaturka jest. Tu, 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 tu. Też sobie przestawiam na drugie okienko. W ogóle to dzisiaj planuję, powiem wam ludziska, jeszcze drugi monitor zmienić, żeby to lepiej działało. Porównanie, dobra. Wszystko działa. Dzisiaj sobie testujemy demko gry I C Red, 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 Red. Tutaj się intro odpaliło. Ja teraz nam grę wystartowało. Może da się jeszcze wystartować. Ciekawe. To jest dosłownie początek gry. No, to grywamy demko, zobaczymy, czy gierka jest fajna. Ale póki co powiem, zapowiada się spoko. No, nowy broń. Nowy gnat, nowy ja. Przełączyć broń. Jeden broń. Przesuń. O, mam jakąś linkę, widzę. Mhm. Mm, dobra. Fajnie. Osiema kropka. Witam, chomik. Czytaj opis, a się dowiesz. A przy okazji, jakie chomiki? Rude, syryjskie, dżungarskie? A miałem jednego rudzielca. <laughs> Taka ciekawostka. Chyba hapeki. Mhm. Mhm. O, wreszcie broń, dobra. Zawsze rośnie. Tylko rośnie. <laughs> Staram się.
A tak to jest właśnie, jak się streamuje różne gry. W różnej tematyce. Kurde, ale mi dojebali. Młode były. Jak tam u was, chłopaki i dziewczyny? Dobrze się bawicie? Yy, w ogóle kupiłem nową lampę yy, do kamery, żeby to ładnie wyglądało. Jak się wam yy, teraz oświetlenie podoba i ta stylistyka. Poprawiłem tak, żeby to bardziej profesjonalnie wyglądało. O, shotgun, to co lubię najbardziej. Kurde, fajna ta gra. Chyba sobie załatwię fulla. E, dobra. Co to? U, super medy. Statystyk, zobaczmy co to da. Mm. He, zaraz, zaraz zdechnę. Jak tu się wyleczyć? Siema, pozdrawiam Matrixa. A oglądałeś ostatniego Matrixa? Czy masz taki nick? Z ciekawości się bardziej pytam. O, medy. Użyj. Jakie mam tego użyć strzykawki? I co myślisz? Mhm. A widziałeś poprzednią trylogię? Czy tylko tego Matrixa, bo dużo osób właśnie tylko tego oglądało.
O, ale wyjebałem mu. A, no to to mi się będzie podobał, bo ja jestem starym prykiem i ci powiem, mi się nie podoba. Bo do nowej osoby ci powiem, ten film będzie fajny. Tylko on jest taki powtarzalny, znaczy on, on nie pokazuje nic nowego i takie osoby, które właśnie jak ja obejrzały, wiesz, starą trylogię, yy, to traktują to jako powtórkę, bo tam dużo rzeczy się powtarza. Znaczy, nie wprowadza nic nowego, nic ciekawego, tylko robi to samo. Ja osobiście mam nadzieję, że piąty Matrix yy, będzie czymś takim nowym, bo to właśnie takie wprowadzenie dla nowych osób, które nie widziały poprzedniej części. Takie nasze wrażenie. O kurwa, ja rozjebał mnie. <laughs> Próbuję jeszcze raz. Dobra, co mam nacisnąć, żeby... A, w dół musiałem nacisnąć, ale głupi jestem. <laughs> Na pierwsze się wyłożyłem. He. Czy ja zaczynam od początku mapy totalnie? Okej. Tak to... Dobra, szujemy. Ciekawe. He, ale fajnie to zrobiliśmy, komuś z kartona przywalić. Podoba mi się. Matrix, obejrzyj poprzednie części, czy poprzednie filmy. Spodobają ci się. Bo jak mówię, ten najnowszy to nie jest najlepszy po prostu. Bo ludzie się spodziewali też takiej kontynuacji godnej, a otrzymali takie przypomnienie po prostu. Więc jak ci się ta część spodoba, no jak będziesz stary, będziesz zadowolony. O kurwa. He, dobra. Mhm. Mhm.
Kurna, podoba mi się ta gra. A weź shotguna. Dziękuję. Zobaczmy opcję. Sterowanie. Troszkę. O, jest ogień, no z hakiem. Ten materiał. Czyli pod ki będzie leczenie, a pod umiejętność. Dobra, sprawdźmy. Hmm. Tędy mogę iść? No nie. Mhm. Kurde, gierka naprawdę fajnie wygląda. Lubię takie gierki. I co to robi? Leczy? Chyba leczy. A. R będzie. Dobrze wiedzieć. No lecimy. O, tu się możemy wyleczyć. To jest dobre. Matrix, jak jeszcze jesteś tam, to ci coś powiem ciekawego. Bo to nie jest wszystko, jeśli chodzi o Matrixa. Kurde, czym ja się palę? Dobrze, skończyć tę grę. Kurde, dobra. Hmm, mam tylko pistol, dobra. Działeczka.
To jest mój typ rozgrywki. Kurwa, zajebista gra, podoba mi się. Już wiem, że będę chciał w to grać. <laughs> Uuu. Kurwa, czy mi się wydaje, czy to nie? Czemu moja postać leży i kwiczy? Bo kabum. Hmm. Chyba się zepsuł. Czy ja straciłem łapę i połowę twarzy właśnie? Okej. Tak słabo, słabo. Kurde, dobrze, nie prawa ręka. Byłoby znacznie gorzej. Trzeba spieprzać. A... Hmm. To jest ten typ gry, który bardzo lubię. Czy co będzie dalej? O, wygląda doktorka. Bym jakąś łapę zmontował fajną. Niech moja postać to wywali na życie. Tak. Podoba mi się. Lubię takie dynamiczne gierki. Stylistyka jest też zajebista. O. Koniec wersji demo, sprawdź pełną wersję gry na Steamie. Tak, dołącz Discorda. Tak, wbijam do Discorda do nich. Będę się starał o fulla tam z tej gry, bo tutaj... Pierwsza, pierwsza działka gratis, jak się to mówi, była dobra. <laughs> Wiecie, jak to się mówi, pierwsza działka gratis. Dobra. No to tyle. piętnaście minut, jak widzicie. No, to skończyliśmy testować demko. Mam nadzieję, że uda mi się wyrwać fulla. Jest do zdobycia teraz. Więc na razie. <laughs> Tak przy okazji, yy, zaraz coś odpalę znowu. Jakieś inne demko mam jeszcze na oku. Sobie dzisiaj tak po prostu testujemy demka. Więc jak coś, yy, wracam tak dziesięć piętnaście minut. Jeszcze tu poprawię co nieco. Tak widzę, to chyba mi przycina, się upewnię. Obejrzę jeszcze yy, troszeczkę zapisu live, żeby się upewnić. To na razie.